Siostry Bohosiewicz, Sonia i Maja, to duet, który niezmiennie fascynuje miłośników polskiego show biznesu. Ich relacja budzi wiele emocji, a różnica wieku wynosząca czternaście lat prowadzi do licznych spekulacji w internecie. Niektórzy internauci składają nawet niecodzienne teorie, sugerując, że Maja mogłaby być córką Soni, a nie jej siostrą. Aby rozwiązać te plotki, Maja postanowiła zabrać głos i uczynić porządek z tymi nieprawdziwymi oskarżeniami. Aktualnie Maja bawi widzów w programie Taniec z gwiazdami, a jej talent i charyzma nie mogą pozostać niezauważone. Ostatnio podczas rozmowy z portalem Pomponik Maja została zapytana o panujące w mediach doniesienia dotyczące jej relacji z siostrą w związku z domniemanym pokrewieństwem. Odpowiedziała stanowczo, to nieprawda, rozwiewając tym samym wszelkie wątpliwości. W miarę jak temat nabierał rozgłosu, reporter postanowił zadać Mai odważne pytanie odnośnie tego, czy kiedykolwiek rozważała przeprowadzenie testów D N A, które mogłyby ostatecznie zdementować teorie spiskowe. Nie, nie myślałam o tym, odparła krótko Bohosiewicz, podkreślając, że nie zamierza poświęcać swojego czasu na walkę z bezpodstawnymi plotkami. Przy okazji piątego odcinka Tańca z Gwiazdami Maja zaprosiła widzów do swojego domu rodzinnego, co dodatkowo poszerzało horyzonty na temat jej rodziny. Mamy odcinek rodzinny, jutro go nagrywamy. Zapraszam do mojego domu, poznacie moją mamę, tatę, moich braci, a moją siostrę już znacie. Dowiecie się wszystkiego, nie bójcie się, mówiła z uśmiechem. Kiedyś Maja zmysłowo przekornie komentowała oskarżenia, które pojawiały się w jej kierunku w mediach społecznościowych. Sonia musiałaby mnie urodzić w wieku czternastu lat, a oprócz tego niektórzy doszukują się u mnie upośledzenia umysłowego w postaci F A S, czyli skutków działania alkoholu w czasie ciąży, co oczywiście miałoby sens tylko wówczas, gdybym urodziła się będąc nieletnią. A mój mąż? Cóż, nieślubny syn prezydenta Kwaśniewskiego z apartamentami w Ustce, który jak widać nie ma problemu ze mną, a ja według ich teorii powinnam być biedna i brzydka. Tak z humorem i odrobiną sarkazmu odniosła się do teorii swoich hejterów. Również Sonia nie zamierzała stać z boku. Postanowiła rozwiać wszelkie wątpliwości, odpowiadając na pytania internautów na Instagramie. Fałsz, ani Maja, ani Mateusz nie są moimi dziećmi. Jesteśmy rodzeństwem, mamy również brata Łukasza, razem tworzymy czwórkę, napisała aktorka, stawiając kropkę nad i w dyskusji. Rodzina Bohosiewicz to zatem więcej niż tylko temat rozważań w sieci. To historia, która bawi, skłania do refleksji i pokazuje, jak ważne są więzi rodzinne oraz umiejętność obrony swojego wizerunku w blasku fleszy.